Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj miejscowość Nowa Jabłona. Przed nami cmentarz katolicki, nasz polski, który nie jest naszym celem. Naszym celem jest cmentarz ewangelicki, który jest nieopodal w lesie. Znaczy na mapie jest on w lesie, a czy on faktycznie tam jeszcze jest? To już idziemy to sprawdzić. Szedłem już do lasu, ale tutaj fajnie. Jaka tu trawka elegancka. Są te konwalie, czy co to jest? Chyba konwalie. Krzaki, normalnie jak w ogrodzie. Może i cmentarzyk będzie fajny. Mam nadzieję. Kurczę, ale trawka fajna. A powinienem być gdzieś u celu już. To powinno być gdzieś tu. Może w tej kępie. Na tym wzniesieniu. Ops, hops. O, tak średnie to wzniesienie. No gdzie cmentarzyk? Halo? No kurczę, no nie ma. Muszę sprawdzić. No to to. To jest tu. Sprawdzam na mapie. Ewidentnie jest to to miejsce. No i jak tutaj coś znaleźć, odnaleźć? Nie ma takiej opcji. Zakrzaczone. O, proszę bardzo. Wchodzimy już na chyba kryptę. Czy jest to chyba krypta? Chyba jest to jakaś dziura. Być może. Być może jest to krypta. No to jak takie niespodzianki są tutaj, to chyba może lepiej, żebym ja tutaj nie wchodził, co? No nie idzie przejść, słuchajcie. No nie idzie, tutaj się nie przejdzie. Czy to jest celowo tak to nasadzone w tym miejscu?
Słuchajcie, no nie idzie wejść. Tu jest zielono, jakby kto trawę posadził. Cmentarz jest cały, cały normalnie w takim krzaku. No nijak tutaj coś odnaleźć, nawet nie ma jak przejść. To jest dopiero. No coś takiego, z tym się jeszcze nie spotkałem, żeby nie móc wejść na stary cmentarz. Ale widzę tutaj, nie no, pień. Nie ma tutaj nic, co by wyglądało na pozostałości cmentarza. Oprócz tej dziury nie widzę nic. Według tej mapy jestem na cmentarzu. Ale po cmentarzu niestety nie ma śladów. Jakaś krypta, to wszystko i nic więcej. Wszystko jest wykopane i zostawione i zarośnięte. Słuchajcie, to nie jest tak, że tu nic nie ma. Tu jest dziura przy dziurze. Tu jest każdy grób otworzony i wszystko z grobów. No tu też taka dziura, no. Kurczę, no jak mam wam pokazać to? Dziura przy dziurze. Dosłownie, wyglądają jak nory. Wygląda to jak nora. Wejście nic nam nie da. Nic nie widzę poza tym. Poza tym nic nie widać. A na bank jestem na cmentarzu. Nie ma innej opcji. Słuchajcie, no trudno. Nic tu po mnie w takim razie. To był na bank cmentarz. Ale żadna pozostałość raczej tutaj nie występuje. Boję się tam wchodzić, żeby gdzieś nie wpaść. Tutaj w ogóle nie widać podłoża. Nie widać też żadnych pozostałości, żeby pokazać. Wygląda na to, że faktycznie może cmentarz przeniesiony. Pójdziemy jeszcze na ten cmentarz. No bo gdzieś to musieli przenieść, tak? Wygląda jak cmentarz przeniesiony. Kurczę, trzeba tu uważać, żeby się nie wpierdzielić gdzieś. Tu w ogóle drzewo odpadło. Ile tu konwali, przepięknie to wygląda. Konwalie? Co to jest? Konwalie chyba.
Nic to niestety nam nie da. Miękko pod stopami. Bardzo, bardzo miękko. Co, mogłem się pomylić? O ile bym się mógł pomylić? O 5 metrów? O 10? Tu tak wszystko wskazuje, że cmentarz był właśnie tutaj. Widzicie, o, ewidentnie. Są dziury. Są takie dziury na całym tamtym terenie. Dziura na dziurze tam jest. Że to są dziury do grobów aż. Widać beton. Tak jakby żeby coś było zamknięte, przysłonięte. Tutaj jakieś wykopaliska. Stąd coś zabierano, jakąś ziemię. Może w celach przysypania. Ciężko powiedzieć. Ale tu faktycznie, tu się już nic nie znajdzie. Czy to zostało tak zakrzaczone? Czy to nie jest przypadek, że tak się zakrzaczyło, nie? Tu droga i tu droga i tu cmentarz. Pasuje wszystko. No dobrze, nic z tego. Nie tym razem. Są jakieś betony, ale to raczej nie wiem. Takie jakieś pozostałości po budowie. Nic tu więcej nie widzę. Tam wszystko był cmentarz na bank. Trzeba tak uważać, żeby tu nie wpaść. Przestrzegam przed chodzeniem tu. Przestrzegam, póki sam nie wpadnę. I skończy się wtedy. Nic nie widać, co jest pod spodem. Też jest droga. To już chyba nie było cmentarza. No tak to. Tak to wygląda. No nic, miejsce niepotwierdzone tym razem. Bardzo mi przykro. Są tylko dziury w ziemi. W ogóle wychodzę z drugiej strony, przeszedłem to wszystko. Obszedłem to, jak się tylko dało.
Wychodzę całkiem z drugiej strony niż wchodziłem. A na innej drodze nawet. No dobrze. Miejsce niepotwierdzone. Pójdę jeszcze na tamten cmentarz, ale nie spodziewam się tam niczego ciekawego do znalezienia. Gdzieś to przenieśli albo zasypali, wyrównali. Ciężko teraz powiedzieć. Pytać nie będę, ale po cmentarzu śladu raczej nie znajdziemy. No nic, no. Nic nie odnajdziemy. Brak nawet jakiegokolwiek śladu upamiętniającego. Już nie mówię o tablicy, może jakiś krzyż z jakimkolwiek nabazgraniem. Nie ma nic. Śmiem twierdzić, że brak upamiętnienia takiego miejsca jest celowym zapominaniem, celowym zapomnieniem, wprowadzaniem w zapomnienie. Nie wiem, jak to nazwać. Wiecie, o co chodzi. Celowe zacieranie śladów. Idziemy jeszcze tam. Zobaczymy, co tam. Może przenieśli wszystkich na ten cmentarz. I to ja jestem teraz w błędzie. Najstarszy czytelny pochówek na tym cmentarzu, który udało mi się odnaleźć, pochodzi z 1947 roku. Choć są tutaj także i starsze, jak na moje oko. Lecz niestety są nie do zidentyfikowania. Na przykład tam tablica, która leży, czy ona nie pochodzi z cmentarza ewangelickiego? Nie wiem, czy nie wszedłem do mogiły. Człowieku, nie podniesiesz. Nie ma takiej opcji. Mógł być z ewangelickiego, przerobiony na polski. Nie wiem, czy nie ma tu monitoringu. Nie będę się tutaj rozglądał. Znaczy, no, rozglądałem się, ale nie znalazłem. Może tak.
Nie znalazłem także żadnego miejsca, które byłoby podpisane, że w tym miejscu spoczywają szczątki przeniesione tutaj z cmentarza ewangelickiego znajdującego się nieopodal. Więc rozumiem przez to, że jeśli cokolwiek tam ekshumowano, to raczej do chmury chyba. W chmurze jest przechowywane są szczątki, bo na pewno nie w tej okolicy. Dobrze, to chyba na tyle. Tak jak już wspomniałem wcześniej, miejsce niepotwierdzone. Trzeba by było jakąś tam kamerę taką, wiecie, endoskopową wpuścić do tych dziur i zobaczyć, czy faktycznie tam coś się znajduje. No ale póki co nic z tego. Tak więc dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam na kolejne moje filmy. Pozdrawiam jak zawsze bardzo gorąco. Do następnego. Cześć.